No hejka, z tej strony Eliash. Wiem, że nie spodziewaliście się tego typu filmu i szczerze mówiąc ja też się nigdy nie spodziewałem, ale od jakiegoś czasu czuję taką silną potrzebę, żeby chociaż spróbować zrobić tego typu materiał, czyli zbudować po prostu coś w Simsach ciekawego. Oczywiście moje skille budownicze nie są na najwyższym poziomie, więc postawiłem na dość prosty budynek, ale no traktuję taką, taką próbę też dla siebie, żeby zobaczyć, jak im pójdzie, oraz tego, żeby zobaczyć, jak wam się to spodoba. Wynika to trochę z tego, że <laughs> mam, no nie ukrywam, ostatnio dość taką silną fascynację budowaniem w Simsach, bardzo dużo kanałów oglądam, na których e, inni budują. I też sam po sobie zauważyłem, że jak jadę gdzieś samochodem, albo nawet gdzieś po prostu wychodzę, albo przeglądam e, jakieś obrazki w internecie, to patrząc na budynki po prostu <laughs> zastanawiam się, czy dałbym radę je zbudować w Simsach, albo jak można byłoby to zrobić. Męczy mnie to od jakiegoś czasu, więc stwierdziłem, w sumie czemu nie, spróbujmy. Na początek zacząłem od przerabiania domków patronów w rodzinkach, którymi gram na streamach, ale dalej było mi mało, wszystkie wyremontowałem i e, dalej miałem ochotę coś zrobić, więc e, tym razem zróbmy to w formie materiału. Jeśli słyszelibyście jakieś odgłosy w tle, no to po prostu akurat jest dzień, ja trochę późno wstałem, więc nie mamy najlepszych warunków. Ale mam nadzieję, że nie będzie wam to jakoś szczególnie przeszkadzało, jakąś muzykę spróbuję w tle puścić czy coś takiego. Zresztą też chciałem, żeby to był taki w miarę luźny materiał. Mam go bez żadnego skryptu, bo też chyba do budowania żadnego szczególnie rozbudowanego skryptu nie potrzeba. To, co chciałem tutaj zrobić, to jest coś, co chciałbym nazwać domkiem Czerwonego Kapturka. Do czego zainspirowało mnie przede wszystkim Overwatch ze swoim skinem do Ashe. Zresztą dlatego też rzuciłem ją na miniaturkę. Ale to jest chyba ostatnio bardzo modny motyw w ogóle, żeby e, przedstawiać Czerwonego Kapturka, Czerwonego Kapturka jakiego, tak, jako takiego łowcę potworów, e, dziewczynę po traumie, która po tym jak zaczęła swoją pożartą babcię przez wilka, zaczęła polować na potwory i w zasadzie stać taką jakby wiedźminką. Ten motyw już jest bardzo, bardzo popularny, nie, nie tylko Ashe w Overwatch, ale też Fortnite jest tego typu skinek, też jest tam taka, e, taki czerwony kapturek, który walczy z wilkołakami. Ale to też jest bardzo modny trop w filmach, w literaturze. Nie wiem, czy nie trafiłoby się na jakiegoś komiksu tego typu. Na pewno czytałem mangę w dzieciństwie o czerwonym kapturku, który polował na demony, czy coś w tym stylu. Sam zresztą też e, chyba uważam Czerwonego Kapturka za moją ulubioną taką baśniową postać i samemu zdarzyło mi się dwa opowiadania na jej temat napisać.
I w jednym faktycznie była chyba łowcą potworów, e, który paradował z piłą spalinową, a w drugim chyba wiedźmą, albo czarownicą, albo czymś takim, już nie do końca pamiętam, bo to stare teksty są. Chociaż jeden z nich udało mi się nawet opublikować e, w zbiorze opowiadań, więc no potraktujmy to jako mały sukces. Może Czerwonego Kapturka, a nie mój. E, tutaj miałem sporo problemów z tym, że początkowo chciałem, żeby były takie jakby dwie baszty po prawej i po lewej. Znaczy może nie baszty, takie, mm, no takie wieżyczki, ale nie za dobrze to wyglądało, więc jedną z nich usunąłem, przerobiłem na altanę. Sporo problemów miałem z dopasowaniem okien, bo kiedy, kiedy ten build nagrywałem, to jeszcze nie wszedł update, który pozwala na swobodne przemieszczanie okien po ścianach. A jest to coś, co moim zdaniem powinno pojawić się już w pierwszym dniu premiery gry, bo no, rozmieszczanie okien w tej grze potrafi być katorgą i widziałem to po sobie teraz, nawet jak patrzę na to nagranie, to jakieś wygodne umieszczenie okna to jest po prostu koszmar. Z tym update'em, który teraz wejdzie, gdzie można swobodnie przesuwać drzwi i okna, będzie to wszystko dużo, dużo łatwiejsze. Miałem też trochę problemów z doborem kolorów drzwi, okien do ścian, bo w grze są jakby trzy odcienie brązowego, ale ją wszystko mocno się one między sobą różnią, więc ciężko to wszystko ze sobą spasować. No ale e, próbowałem wszystkiego, co mogę. Miałem też problem z doborem e, tekstury ścian, więc możecie napisać w komentarzach, co o niej myślicie. W sumie taka, taka pasja do budowania się we mnie rozbudziła już w zeszłym roku, kiedy e, robiłem Eichenwalde na e, live'ach w Minecrafcie i strasznie, strasznie mnie to wciągnęło i bardzo mi tego brakowało. Próbowałem potem grać w Minecrafta jeszcze na survivalu, ale to już nie było to samo, jednak budowanie o wiele bardziej mi się podobało. I chyba po prostu przyniosło się to na Simsy. Wróciło to do mnie chyba po zabawach Lego z dzieciństwa. Bo no, bardzo lubiłem się tym bawić, to było takie moje ulubione zajęcie za małego Eliaszka. I teraz jakoś e, bardzo przyjemnie się to robi. E, tutaj widzicie właśnie, jak podejmuję pierwszą próbę rozmieszczenia okien i na przykład z tyłu budynku, jak próbowałem rozstawić okno, to nie mogło, musiało być albo za bardzo po lewej, albo za bardzo po prawej. Nie dało się tego idealnie wypośrodkować. Ten sam problem jest przy poddaszach, że okno nie mogło stanąć na środku, jak było zbyt małe. Jak okno jest na jedną kratkę, to poddasze jest na trzy kratki, to okno musi być albo za bardzo po lewej, albo za bardzo po prawej, nawet z kodem. Jak dajesz podwójne okno, to też nie może być idealnie po środku, bo jest na trzy kratki, więc musisz użyć trzykratkowego okna. Jak to poddasze jest za wąskie, to te trzykratkowe okna nie pasują. To jest du- duży problem, a przynajmniej był duży problem, bo teraz już tego nie będzie. Widzicie, że drzwi są trochę za bardzo po lewej, powinny być bardziej po środku, tak mi się przynajmniej wydaje. No ale teraz ten problem zniknie na szczęście już niedługo.
E, starałem się trzymać, e, oprócz tego, że domek ma być drewniany, to starałem się trzymać tego, żeby na zewnątrz był i miał jak najwięcej czerwonych akcentów, żeby pasował do postaci, która ma w nim mieszkać. E, nie będę pokazywał, jakim budowałem, ale to jest te, te same uniwersum, to samo uniwersum, ten sam save, na którym są rodzinki moich patronów. E, więc e, jeśli wpadniecie na jakiegoś live'a, to może tego czerwonego kapturka e, zobaczycie, jak tam się szlaja gdzieś po ulicach. E, zresztą chyba na jakiegoś screena już ze skończonej budowli go wrzuciłem. Zresztą to, że to jest uniwersum, w którym żyją patroni, simy patronów, możecie to zobaczyć po tym, że po lewej od tego domku jest więzienie, w którym e, mieszkają ci, którzy e, nie pasowali już do naszej społeczności. Tam sobie po prawej mieszka kilku, e, kilku z nich, takich emerytowanych już patronów. E, no powiedzmy, że taki to jest dom późnej starości, bo większość z nich to już są tam emeryci. E, bryłę już skończyłem, z tyłu zrobiłem jeszcze takiego, taki ogródek. Pomyślałem sobie, że fajnie było, jakby właśnie hodowała jakieś zioła albo kwiaty, coś takiego jak jakiś właśnie wiedźmin albo coś w tym stylu. E, w środku już nie miałem aż takiego dużego problemu z pomieszczeniami, bo przestrzeni mimo wszystko miałem dość dużo. Zrobiłem tylko błąd, że kuchnię zrobiłem za małą, ale to zobaczycie za chwilę, ponieważ e, o ile zmieściłem tam wszystko, co potrzebowałem, to na śmietnik, no śmietnik się zmieścił, ale okazało się, że ostatecznie blokował lodówkę. Więc w ostatecznym, finalnym, finalnym produkcie nie ma w kuchni śmietnika, co jest dużym problemem. E, ale też śmietnik jest zaraz przed wyjściem, więc może będą drałować ze śmieciami na zewnątrz. E, tutaj widzicie, że mam problem z dopasowaniem schodów z bardzo prostej przyczyny. E, ten fundament, który użyłem pod domkiem, ten, gdzie taki, ten domek stoi tak jakby na palach, no to niestety on nie pozwala na robienie piwnicy, więc ostatecznie skończyło się na tym, że cały dom jest na fundamencie właśnie tym na palach, ale ta tylna przybudówka na tyle domu, ona stoi na normalnym betonowym fundamencie, po to, żeby można było zrobić piwnicę. No bo pod resztą domu nie może być, czy piwnica może być, ale nie może być schodów e, idących przez ten fundament. Byłoby też to architektonicznie niepoprawne, więc ma to dużo sensu. No ale zabrakło mi wyobraźni, żeby o tym wcześniej pomyśleć. Więc te, w ten sposób to zrobiłem. Jeśli idzie o kolorystykę, to e, chciałem, żeby e, główne pomieszczenia, czyli salon, czy tam jadalnia, e, były właśnie czerwono-czarne, ale te takie pomieszczenia mm, bardziej socjalne, jak sypialnia, łazienka, kuchnia, były w takich niebieskawych odcieniach, ponieważ pomyślałem sobie, że to byłby ten domek, w którym mieszkała wcześniej babcia Kapturka i te pomieszczenia byłyby tak jakby niewyremontowane jeszcze po babci. Natomiast no, ta główna część mieszkalna już właśnie jakby była przystosowana do przygotowana przez Kapturka. I chciałem, żeby na pierwszy rzut oka ten domek wyglądał na to, że mieszka w nim po prostu zwykła taka porządna dziewczyna, ale chciałem też rozmieścić kilka takich akcentów, które sugerowałyby, że e, zajmuje się ona właśnie e, wiedźmińskim fachem, więc tam gdzieś stoi pod ścianą kij do baseballa, gdzieś tam przy drzwiach stoi e, posąg rycerza z mieczem w ręku, który można było ewentualnie wykorzystać, czy tam miecze wieszą, wiszą na ścianie. E, do tego wykorzystałem chyba jeden mod, bo właśnie w jadalni będzie leżała hantla i ta hantla jest z moda wykorzystana, jakiegoś tam moda znalazłem z wyposażeniem siłowni, tam jest ławeczka do pakowania, trochę sztang, trochę hantli i tak dalej. To właśnie z tego wykorzystałem, no bo w podstawowym zestawie są ćwicze-, zestawy do ćwiczeń, ale właśnie brakuje takich ozdób siłownianych, że tak powiem, czyli właśnie jakichś tam leżących gdzieś hantli i tak dalej. Może w jakimś dodatku są, ale ja mam tylko trzy, mam tylko Witaj w pracy, e, mam e, psy i koty i cztery pory roku, więc no i mogło jakiegoś tam dodatku zabraknąć. Widzicie, to jest ta kuchnia trochę mała, e, więc e, miałem trochę problem z umieszczeniem mebli, ale też nie chciałem, żeby ona miała zbyt wielu nowoczesnych sprzętów. Na przykład tam nie zależało mi, żeby miała zmywarkę na przykład, albo żeby miała, mm, nie wiem, tam mikrofale i tak dalej. Chciałem, żeby to był jednak jakiś taki bardziej oldschoolowy styl, bardziej klasyczny. Dlatego też wybrałem taką kuchenkę i taką lodówkę i też śmietnik, też taką beczkę miałem tu postawić, no ale nie, nie, paso-, nie było dla niej miejsca ostatecznie, no bo widzicie, że tutaj będzie blokowała drzwi od lodówki. No i mam też ten problem właśnie z przesuwaniem w górę, w dół. Teraz już wiem, że powinno się to robić z altem albo kontrolem, bo jak się robi po prostu samą dziewiątkę, się naciska do podnoszenia, to kamera szaleje i wywala ją gdzieś w kosmos, więc miałem duży problem z postawieniem tej, z postawieniem tej konewki, która stoi na parapecie. No bo używałem kodu na przesuwanie obiektów i nie byłem pewien, czy ta kuchenka nie za bardzo jest wsiąknięta w ścianę, ale ostatecznie da się z niej bez problemu korzystać, więc zresztą nawet bez kodu ona jest taka jakby lekko wsysnięta w tą ścianę, więc to chyba nie jest aż taki duży problem. Miałem też problem z zasłonami do tych okien, bo użyłem okien na trzy kratki, a w grze nie ma żadnych do-, dobrych zasłon na trzy kratki, a jak są, to za bardzo mi kolidowały z meblami, albo z lodówką, albo z łóżkiem, albo czymkolwiek i absolutnie nic nie pasowało. Więc ostatecznie w większości pomieszczeń nie ma żadnych, żadnych zasłon, a w sypialni użyłem po prostu żaluzji, żeby nikt tam jej nie podglądał, jak śpi, tak? Chociaż no te żaluzje też mnie jakoś tam nie usatysfakcjonowały, ale z dostępnego asortymentu po prostu nic ciekawszego nie znalazłem. Tutaj widzicie, jak mi ta kamera szaleje, bo też chciałem coś postawić na półce i nie działało. E, ostatecznie na tej półce po prostu nic nie będzie, bo nic się nie dało tu w racjonalny sposób postawić.
No ale no czasem tak jest. Kuchnia, łazienka też ostatecznie wyszła trochę mała, więc e, trochę się pomęczyłem, żeby ją jakoś umeblować. Ale wydaje mi się, że wygląda w miarę sensownie, że to zobaczycie sobie na screenie. Wszystko, co powinno się w niej znaleźć, jest. E, w sensie jest jakiś tam kosz na pranie, jakaś tam szafka, więc no jest w pełni umeblowana, powinna sobie radzić. Właśnie dałem e, odcisk krwi na ścianę, odcisk ręki zakrwawionej na ścianę, lekko pomniejszony. To też jest z moda zrobionego przez moją narzeczoną. Tam, kiedy dopasowałem okap, to miałem też bardzo duży problem, ponieważ e, wydaje mi się, że w grze nie ma żadnego okapu, który kolorystycznie pasował do e, kuchenki, którą tam postawiłem. Zresztą te wszystkie okapy są tak obrzydliwie duże, że e, dziewięćdziesiąt procent z nich jest w ogóle nie do wykorzystania moim zdaniem. Tam dwa albo trzy się do czegokolwiek nadają, a do tego mają tak ograniczone opcje kolorystyczne, że dosłownie nic się nie da z nimi zrobić. Tutaj przegląd dostępnych firanek i irytowanie się, że żadna z nich nie pasuje. Więc ostatecznie skończy się na żaluzjach, które zasłaniają całe okno, więc, więc odbiera to w, w zupełnie sens i sens stawiania w tych, miejsc, w tych miejscach okien. Kominek też jakiś taki w miarę duży, ale dlatego, że nie za bardzo miałem co dać już na tą ścianę. Zwłaszcza, że nie chciałem, żeby był w domu telewizor, no bo chciałem, żeby to był jakiś taki bardziej klasyczny styl, taki bardziej starodawny, więc nie ma tutaj telewizora. Sprzęt muzyczny też jakiś taki starszej daty będzie wykorzystany, właśnie dlatego, żeby dać taki bardziej oldschoolowy charakter temu salonikowi. Ale wydaje mi się, że ostatecznie nie wyszło tak jakoś szczególnie źle. Też zrobiłem jadalnię, powiedzmy jadalnię taką jednoosobową, bo stwierdziłem, że jest, czy samotniczką raczej powinna być, więc raczej nawet nie jest nastawiona na to, żeby przyjmować gości. Więc jedno, taki malutki stolik, jedno krzesełko i to będzie służyło za jadalnię.
E, no i też chciałem, żeby właśnie dom wyglądał taki, jakby dbała o niego, ale mimo wszystko jakby było kilka elementów, które zdradzałyby jej prawdziwy charakter, więc jest to jakby kilka rzeczy wrzuconych tak niechlujnie, mimo tego, że przez cały dom e, ostatecznie jest jakiś taki w miarę e, porządny, wysprzątany. Już widzicie, że z tyłu zrobiłem e, tak jakby tajne przejście przez biblioteczkę. E, tam jest właśnie e, sala treningowa z workiem do okładania, jeszcze jakimiś takimi dodatkowymi biblioteczkami, na których może jakieś zakazane, zakazane tomy e, by się znajdowały, których ewentualny gość nie mógłby zobaczyć. A zatem jest jeszcze jedno tajne przejście i ono będzie prowadziło właśnie do piwnicy, którą e, planowałem zrobić. Tutaj kilka przymiarek, co mogłoby jeszcze tutaj stać. Ostatecznie właśnie stanęło na tej hantli, e, bo szkielet jednak wydał mi się zbyt ordynarny, żeby stał w jadalni. Jednak myślę, że nawet łowca potworów nie miałby ochoty spożywać posiłków, patrząc na e, stojącego trupa. Jakieś takie rozrzucone gazety, takie jakieś elementy. Nie wiem, czy dobrze zrobiłem, robiąc zejście do ogródka właśnie przez to tajne przejście, ale z drugiej strony stwierdziłem, że to jest taki jej ogródek właśnie, w którym hoduje jakieś zioła, jakieś tam może trucizny, takie rzeczy. Natomiast jeśli idzie o piwnicę, chciałem, żeby było takie więzienie, w którym będzie przetrzymywanie jakieś potwory, może wilkołaki, wampiry czy cokolwiek. Więc to, tylko no, nie ma w grze odpowiednio dużych skał, więc za pomocą powiększania, powiększyłem skały. Więc miałem dość brzydką teksturę, ale za bardzo innego wyboru nie miałem. E, więc no tutaj to jest chyba najbrzydsze pomieszczenie, ale nie za bardzo miałem pomysł, jak to inaczej zrobić. No chciałem, żeby to była taka surowa cela, w której one były po prostu trzymane i e, też nie miały jakichś takich warunków do życia, więc nie chciałem, żeby tam było łóżko albo jakaś lodówka czy cokolwiek, bo, bo one tam mają cierpieć. Więc e, no tak to ostatecznie e, wygląda. Miało to wyglądać taką w miarę naturalną jaskinię, chociaż właśnie ten akurat element nie za bardzo wyszedł. Jakiś taki warsztat do produkowania jakiejś broni własnej czy czegoś takiego. Jakieś takie tam jeszcze parę ozdób. I generalnie jest już praktycznie skończone, więc napiszcie w komentarzach, jak, co to myślicie. Jeszcze na koniec rzucę wam parę screenów. Jak wam się podobało i co myślicie w ogóle o takim rodzaju e, filmików. Tutaj widzicie jeszcze, że robię malowanie terenu, żeby pod niektórymi drzewami albo pod domkiem była ziemia, a nie ładna trawka. I w tym momencie jeszcze to wygląda w taki sposób, że niestety jak malujemy pod jakimś drzewem czy coś takiego, to albo kursor jest przyciągany do tego drzewa, albo w ogóle wysadza go gdzieś w kosmos. Taki magnes jest jakby pod drzewami, żeby przyciągało kursor, więc ciężko to się robi. Ale w najnowszym patchu będzie to usunięte, więc jest to kolejne usprawnienie. No i tak to ostatecznie wygląda. Piszcie, jak wam się podobał taki materiał, czy chcielibyście więcej. Macie już screeny z gotowego domku. No i komentarze są wasze. Od was zależy, czy jeszcze kiedyś coś zbuduję, czy będzie to taka jednorazowa fanaberia. No a tymczasem z mojej strony to wszystko. Trzymajcie się ciepło, no i do zobaczenia. Oby już niedługo. Pa!